Jak się pozbyć nadwagi raz i na zawsze? Musicie wyrobić sobie system, kompleksowe podejście do tego tematu. Otóż zacznijcie od pytania, dlaczego potrzebujecie chude i piękne ciało. W tym wideo o tym wspominałam. Po drugie, stosujcie wodę z elektrolitami, bo my się składamy na 70% z wody i ona przyspiesza nasz metabolizm. Nie możecie pić wody, zawsze noście ze sobą butelkę z wodą. Ma to być 30-40 ml na 1 kg masy ciała. Rzecz numer 3. Stosujcie regularnie programy oczyszczania organizmu, bo jak wewnątrz mamy dysbakteriozę, to nasze jelita są zapchane różnego rodzaju odpadami i wtedy nie możemy mówić o dobrym odżywianiu, o dobrym trawieniu, o przyswajaniu wszystkich nam potrzebnych elementów. To nie będzie działać, bo nasze jelita są zapchane. Po czwarte, wybierzcie dla siebie taki styl odżywiania, żeby to nie była dieta, tak? Żeby wy się cieszyliście z jedzenia, żeby to nie wymuszało od was jakichś wysiłków, tak? Wytrzymałości, że nie możecie tego jeść, nie możecie tego jeść, bo nie wytrzymacie tak cały czas, się zerwiecie i cała dieta pójdzie na marne. Ja wybrałam dla siebie styl odżywiania niskowęglowodanowy. Dla mnie on odpowiada dla moich klientów, których prowadzę i daje swoje efekty i jemy wszystko, tylko że w określonych, potrzebnych dawkach, tak? Otóż podejście do tematu odchudzania oraz zdrowia kompleksowo, używając tych kroków.